Uuu.
O, ale to straszne było.
Chłopie, on ją strzela spermą.
Ziwak.
No ale o co ci chodzi, kurde? Cipento. A jak będę szedł teraz, to co? <laughs> Kurde.
A, trzeba znaleźć te Valve od Steama. Ty, to dosłownie ma sens. O! <laughs> Kurde! Jak ja się tego...
Tego!
N- niczego.
Tego!
Niczego. Ej, bo ja nie rozróżniam kolorów.
Złoto pierdolona!
<laughs> No właśnie, czego się wystraszyłem.
Przepraszam.
O! Chcę się po podłodze turlatą.
Ej, bo tu żółty. Tu żółtego nie ma.
No, ja, ja mam niebieski. Żółty to ty masz papiery.
Dobra, ja tam nie idę się. Tylko jakieś białe oczy i gówno jakieś.
Idzie. Mam, bia ja mam biały, mam biały.
Jaka cała masz.
Nie wiem, czy potrzebujemy białego.
Jaki tu jeszcze potrzeba?
Jest tu, jest tu, jest tu.
Czerwony. Czerwony i fioletowy. I zielony.
Mam fioletowy.
Nie, białe, białego nie ma.
Idę, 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 idę.
Białego nie... Szmata tu idzie.
O! Pomocy! Pomocy!
Nie wiem, ja gdzieś uciekam.
Kurde. Dwa czerwone potrzebujemy.
Jedna! Jezu.
Ej, tu są dwa, tu są dwie.
Tak, tak, tak. Yy, na końcu jest. Idziesz do lewo cały czas i... Gdzie, nie wiem, gdzie ta ścierwa jest.
Jest tu.
Idzie. Pento.
Kurde, zesrałem się. Chodź tu do mnie. Tutaj jest fioletowy i zielony.
Nie mogę, bo ta szmata przyszła.
Tu jest fioletowy i zielony.
Ta szmata tu przyszła. Nie mogę, bo ta szmata tu idzie.
Jak to?
No ty kurwa! Jezus ma!
Weź tą szmatę, że się odciągnij.
No ale człowieku, ja sobie wychodzę z rogu, a ta ściera stoi i mi obladza.
<laughs>
No jak ja się boję takiego czegoś.
Jest tu! Rozstrzelam cię.
Idę, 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 ja idę po czerwone. Proszę, żeby ona mi tu na czołówkę nie wyszła.
Jest! Uciekłem, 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 uciekłem. Esz?
Idę, mam czerwony, mam czerwony.
Ja mam fioletowy.
Ja dałem. Jeszcze zielony.
Tam był zielony. Chodź.
Ja pierdzielę, jak mnie takie coś straszy. Jezu, człowieku.
Akustyczny jesteś? No pięć dolarów znalazłem. To znaczy dziesięć dolarów. To było pięć, ale okej.
O Boże. Moje serce. O. Uuu, moje serduszko. To jest taka szmata z niej.
No ja się chowam właśnie w wencie.
<laughs> A masz zielony?
Mam. Idę z zielonym. Zielony. Idę z zielonym. Idę z zielonym. Za tobą.
Kurwo jebane mi.
Yy, potrzebujemy jeszcze jednego czerwonego.
Janko! Jak czerwony?
No.
Mamy czerwony. Jak to jednego? A jeszcze jeden czerwony. Tego to ja nie widziałem. Wiesz, gdzie jest czerwony?
Tak.
No. Jezu, przecież to wygląda jak jakieś gówno ta baba.
Nie wiem, nóg nie ma.
Ona wygląda jak Paweł.
Trójka. Niebieska trójka.
Rozumiem. Ej, mam tu. Yy, zielony coś. A.
Jaki kolor, zie- jaką masz liczbę zieloną?
Yy, o. U mnie się otworzyło. Ja pierdolę, kogoś tam masturbują.
Gdzie? Poka.
No tutaj coś było! Ale co trzeba było otworzyć? Ja to klikłem.
Tutaj o. Tutaj.
Co? A. Aha. No to dobra, żeby mi szmata jakaś wyskoczyła.
O, cutscenka, cutscenka, o. Drzwi otwarte, wyjście.
Ciepałe. To ty dziwko! Idź stąd! Idź stąd! No idź stąd! Kurde, postarcie trochę.
Biegnij. Dobra, ta gra jest taka gówniana.
I run, I run. Tylko ona tak, ona tak szybko biegnie, jej się tak śpieszy. Lewo, lewo, nie wiem, po jakichś ściekach biegnę. Otwieraj to gówno, no! No kliknij to, ty debilo! Co, N? Dobra, jesteśmy kurde w dupie. Czarnej. Chyba.
Idę po prawo.
No tak, no po dupie!
O, jednak nie idę po prawo.
Idę lewo.
<laughs>
Czemu?
No bo tam nic nie ma.
<laughs> Widziałem. To nie tak, że mi na słuchawkach teraz kurde leci i czuję spermę. Tak, to nie tak wcale.
A, nie w tą stronę. Nie w tą stronę.
Tak, po drodze ci kurde będę jechał. Ja, ja się urodziłem w Anglii, więc ja lewo, lewo tego. Yy, tego. Jak to się nazywa? Ja ogółem lewą stroną tylko się poruszam. Łamiesz przepisy ruchu drogowego.
Ci.
Ok, jak śmieszne to jest. Yy, worry, but, ale może because... No tłumacz bez...
Nie musisz tego czytać. Nie czytaj tego. Idę na stację paliw.
No o co mu chodzi?
To chyba jednak jakiś sklep jest.
Nie, to jest stacja, mówię ci.
A nie, to jest sklep. Dobra.
Jezu, to chyba wszystko trzeba przeszukać.
Co? A crowbar.
Tu na każdym boksie stary można kliknąć.
Katera potrzebuję. Kutera potrzebuję, no. O radio. O klucz.
Tak, teraz W K dzik mi leci. Biceps Jana.
Chodź, kłódkę otworzyłem. O, mam crowbar.
Gdzie jesteś?
Tu. Otwieram drzwi. O, zamykam drzwi.
Redkini. Czemu?
Nic, nic się nie stało. Idź otwórz drzwi.
Sipałe, kurwa. Zamknij!
Dobra, co możemy jeszcze zrobić?
Czerwony klucz.
Może jakiś bezdomny będziemy. Właśnie, wiesz co? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Chodź! Chodź. Bezdomnego idziemy się spytać, czy ma może klucz.
Ja z nim nie gadam, ona dziwna. Wydaje się być.
<laughs>
Tylko wiesz, jak ja bym się obstrał? <laughs> Chłopie, ja bym był cały już brązowy.
Myślisz, że ja nie jestem?
Ja to bym się, <laughs> ja to bym się wysmarował gównem.
No ja, ja już się wysmarowałem.
<laughs>
Kurde.
Dobra, ja tam nie mówię. <laughs>
No niebieski jeszcze. Chodź, niebieski klucz. Chodź, chodź, ty akurat niebieski jesteś.
Nikt całkowity. Ty kurwa. <laughs> Że jej ta usta dał.
<laughs> No, aż? <laughs> O, kuter tu jest.
Dobra. Patrz, i ona tu przez ścianę jak John Cena wyskakuje.
Albo za naszymi plecami znowu.
Dobrze, że drzwi zamknęliśmy.
Nie, nie zamknęliśmy.
Zamknęliśmy przecież.
No to patera. Kurde.
Reaper the car. Ja stąd nie wychodzę, ty szmato jedna. Pao, ja z nożem na nią idę.
Oj! Dobra, ona mi nic nie zrobi.
Nie trafiłeś? O, dolara, ej, dolara. O, to jest dziesięć dolarów mi dała.
A ja jestem pewien, że ta...
Szmato!
<laughs> Dobra, ty zobaczysz na klipie.
Jak...
O kur... Ej, my się lubimy.
A ty nie możesz tu wchodzić.
My się lubimy.
A ty nie możesz tu... Ty nie możesz...
A, bo ja tego nie potrzebuję. O, chodź.
Ja chcę zobaczyć, ja chcę zobaczyć klipa. No ty kurwa.
Zobaczysz później. Autystyczny.
O! Gdzie ona po sklepie biega? <laughs>
Tak. Z tym swoim garbem kogoś mi przypomina. Z wyglądu też w sumie podobna.
Zamknij, zamknij te drzwi. Dobra, jakieś drzwi zamknąłem.
Nie dość, że z wyglądu to jeszcze z garba kogoś przypomina.
No debi... No, frajerka jedna. No ale przecież ty nie możesz tu wchodzić, szmato! No nie ma... Uważaj, uważaj!
Ja idę na swoje miejsce. Do śmietnika. Nara.
Dobra, ja ją wezmę, ja ją wezmę, a ty idź.
Dobra.
Debilu. Ja ją wezmę przed sklep. Przed sklep, przed. Jest tu, jest tu. Jest tu, goni mnie. No chodź tu, ścierko.
Kto cię goni?
Czemu ty masz jakiegoś speedboosta? Goni! A nie, ona tu jest.
Nie, jestem locked in, jestem locked in.
Czemu ona ma jakiegoś... Weź i napraw to auto!
No mene... Y, no debilu. Myślisz, że co? Że nie próbuję tego zrobić? Kurw.
Zginąłeś?
Nie, wiesz co?
Dobra, to... Nie.
Mam się świetnie. Po prostu dostałem...
Dałem jedną energię do auta, dałem jedną energię.
To my energię potrzebujemy do tego auta? Ja ją cały czas zostawiam.
No tam jest energia. Y...
No czy ty jesteś jakoś upośledzona? Tylko się do ciebie odwrócę, a ty mi tu wbiegasz na plecy?
Jezus, na to wystarczyłeś. Jedną energię, dwie wody i dwa te. Gdzie to ona jest? Ona tu po sklepie łazi?
Ta z garbem jest przed autem. Garbik przed autem. Wchodzi do sklepu. Dałem wodę.
Pojebana. Jak ona mnie strasza. Ona strasza mnie. No chodź tu. Chodź tu, ściero. Trzy, trzy i trzy, trzy, wszystko. O, potem wy... Dobra, ja wychodzę przed sklep.
U, nie wychodź przed sklep.
No nie mogę wyjść. Ona mnie goni!
No dlatego nie chcesz wychodzić przed sklep.
Wychodzę.
Idę przed sklep.
Również. Będę, będę, ja uciekam w ogóle z tego. Gdzie ona jest?
W dupie.
Jest w sklepie. Ona, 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 ona. Kurde.
<laughs> Co to <laughs> było? Ona, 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 ona.
Ej, dobra, ona po sklepie łazi.
Kurde! No nie mów mi tak! Prawie by mnie złapała, właśnie ją wyminąłem koło szafki.
Maciuro. Dobra, ja uciekam w ogóle z tego miejsca. Ona ma jakiegoś speedboosta, ty śmieciu jebany.
Właśnie słyszałem, jak tylko przyspieszyła.
Ale on, skąd ma takiego speedboosta, to ona ma potkę na szybko.
<laughs> Nie, po prostu zaczyna biegać. Swojego garba prostuje i biegnie.
To jest taka ściera.
Quasimodo.
Jezu, ja tak obsrany jestem. Skąd ja mam to wszystko wziąć?
Mm.
Dupy.
Kurde, prawie bym się zadławił przez tą szmatę. Wodę pije, ona mi na plecy wbiega. No dajcie mi... O.
No nie. No tu nic nie ma, to skąd ja mam to wziąć? Co tam jeszcze brakuje?
Wody, tylko wody.
Wody? A z dupy masz jakąś wodę wziąć?
Szmata jest w środku.
No, no, no nie, ona idzie do mnie.
Biegnę do auta!
Idzie, idzie.
Naprawię! Będę bohaterem! Będę bohaterem! Jestem bohaterem. Wsiadam. Jadę stąd. Nara.
Co? Ja tak samo, ja tak samo.
Nara.
Ja też jadę. No ale pokażcie cutscenkę.
Jesteśmy w psychiatryku.